Jeśli ktoś z Państwa chce wyrazić swoje zdanie, zapraszam do mikrofonu. Proszę. Proszę się nie krępować, bo no mówić trzeba. Jak nie będziemy mówić, to jesteśmy bezwolni. Proszę.
Dzień dobry, mam na imię Jadwiga i chciałam przedstawić także swoje zdanie. Jestem z telewizją TVN związana od samego początku i wzruszam się na ten moment, dlatego tu jestem. I bardzo się cieszę, że nas faktycznie jest tylu w obronie wolnych mediów i naprawdę nie dajmy się, nie dajmy się, tyle tylko powiem, bo jestem wzruszona. Chcę, żeby to dalej trwało. Chcę być wolną, bo jestem wolna w rodzinie i tak samo chcę być w naszej pięknej Polsce wolna. I nie tylko w Polsce, ale i także w Europie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Ja jestem to pokolenie, które ma jeszcze wspomnienia, kiedy rządziła nami tak zwana komuna. I te informacje, które się pojawiały w tamtym czasie, można byłoby powiedzieć kłamliwe, nieprawdziwe, kiedy również chroniono, można powiedzieć, morderców, bo mam tu na myśli morderstwo Grzegorza Przemyka, gdzie próbowano ukryć te informacje, tak samo jak morderstwo na księdzu Jerzym Popiełuszce. Ja oczywiście nie mam tutaj na myśli, że nikt nie będzie tutaj w tych czasach demokracji mordował i ukrywał informacji o tego typu zdarzeniach, ale mam tu na myśli ukrywanie albo inaczej uprawianie pewnej propagandy, a myślę, że Państwo, jak i również ja, mamy do czynienia właśnie z taką propagandą w telewizji publicznej. Myślę, że taka równowaga informacyjna, a taką równowagą informacyjną jest stacja TVN24, daje nam pewną możliwość właśnie porównania informacji. To jest właśnie demokracja, gdzie mamy różnego rodzaju informacje i mamy możliwość porównywania ich. Ja mam okazję w większości oczywiście czerpać informacje z TVN24, ale również od czasu do czasu staram się słuchać również wiadomości. I proszę Państwa, nie da się tego słuchać.
Ponieważ te informacje są no, taką żywą propagandą. Niestety nie chciałbym żyć w takim kraju, gdzie informacje jest tylko i wyłącznie z jednego źródła. I dlatego też tutaj jestem. Myślę, że Państwo również jesteście tutaj po to, żeby w jakiś sposób zamanifestować właśnie taki pluralizm medialny. Oby, życzmy sobie tego, oby stacja TVN24 otrzymała tą koncesję. Ja myślę, że to jest swego rodzaju taki straszak. Tak przynajmniej sobie to wyobrażam, że przyjdzie, nie wiem, 30 dzień do koncesji, nie wiem, 25 i powiedzmy władza się ugnie i ta stacja TVN24 otrzyma tą koncesję. Oby się tak stało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam. Czy ktoś jeszcze chce coś powiedzieć?
Ja sekundkę tylko. Dzisiaj słyszałam taką wypowiedź, która mi się bardzo podobała, że bez wolnych mediów, proszę Państwa, nie będziemy mieć wolnych wyborów. A jak nie będziemy mieć wolnych wyborów, to niestety nie będziemy mieć demokracji. Dziękuję.
Witam Państwa, dobry wieczór. Ja przyjechałem z rodziną aż z Bielska, bo tam dzisiaj podobno ma nie być tego protestu. I patrzę na was wszystkich i jedna rzecz mnie najbardziej szokuje. Że ci ludzie, którzy tu stoją, to są ci, którzy się otarli o komunę. A gdzie jest młodzież? Nie ma tu nikogo, jest paru młodych. No niewielu, naprawdę was jest niewielu. Chylę czoło przed wami, ale gdzie jest wasi rówieśnicy? Nie ma. To tylko my mamy walczyć, starsi? Powinniśmy rozmawiać z tą młodzieżą, mówić im, tłumaczyć, przecież sami tego nie zrobimy. Nie dość, że mamy kupę, sorry, głupich obywateli, którzy głosują na ten kraj, to nie mamy młodzieży. To jest masakra. Spodziewałem się też, przyjechałem tu z Bielska, że tu nie będzie miejsca na tym rynku dla nas. Powiem szczerze, jestem trochę rozczarowany.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Szanowni Państwo, ja jestem starym nauczycielem, jestem emerytowaną nauczycielką i chciałabym powiedzieć o rzeczy takiej. To, co stanie się z TVN-em, stanie się niedługo ze szkolnictwem, z kolejnymi resortami. I tutaj zwróciłabym uwagę na to, że ta lawina nie może ruszyć, bo to będzie lawina, proszę Państwa. Zobaczą, że tutaj Będziemy ulegli, to wtedy to wszystko, co będzie w szkolnictwie, będzie po prostu rzeczą dramatyczną. A nauczyciele, którzy są mądrzy i którzy bardzo dużo wiedzą i są wykształceni, nic z tym nie będą mogli zrobić, ponieważ minister CZ na to nie pozwoli. Proszę Państwa, musimy się bronić przed tą lawiną. Pamiętajcie o tym, że to tylko od nas zależy. Jak oni zobaczą nas na ulicach, na rynkach, to wtedy może się troszeczkę zmitygują. Życzę wszystkiego dobrego tym wszystkim, którzy mają zacząć od września z tym wszystkim się uporać.
Dziękuję bardzo. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Mam na imię Małgorzata. Pan z Bielska ubiegł mnie, bo właśnie chciałam coś na temat młodzieży powiedzieć. Przychodziłam ze swoimi znajomymi i z rodziną tu. Walczyliśmy wtedy o to, aby sądy były niezawisłe. Wiadomo, że jest wiele rzeczy do poprawienia, bo tam pracują ludzie. Wiemy, jacy ludzie są. Niemniej jednak wiedzieliśmy, czym to pachnie. Było nas niewielu. Później przyszedł moment, kiedy zabrano możliwość decydowania o dzieciach nienarodzonych, które no niestety umierają albo jeszcze w trakcie, kiedy kobieta jest w ciąży, albo tuż po narodzinach. Zabrano to. I proszę Państwa, szłam Zaborską z mężem. Byłam zszokowana, ile ludzi, a właśnie ile młodzieży podążało tu na rynek. I naprawdę było ich wielu. Wtedy z kolei my, starsi, gubiliśmy się w tym tłumie. Zależało im. I dzisiaj liczyłam, że będzie nas tutaj o wiele, wiele więcej niż jesteśmy tutaj zebrani i wypowiadamy się na ten temat. Podejrzewam, że młodzież obudzi się w tym momencie, kiedy zabiorą im internet.
Dziękuję. Szanowni Państwo, no ja też zabiorę słowo. Aha. Proszę, no to mówicie. Siłę przebicia.
Dzień dobry wszystkim.
Trochę ze stresu nie wiem, co teraz powiedzieć, ale już miałam przygotowane w głowie. <laughs> Chciałam powiedzieć, że mi też trochę jest wstyd za kolegów, koleżanki, że w ważnych momentach takich dla kraju no, jest nas bardzo małe grono. Tak jak było przy protestach dotyczących właśnie niezawisłości sądów. Pamiętam wtedy tata mi mówił cały czas, żebym szła z nim na te protesty. Mama mnie nie chciała wręcz puścić, żebym opuściła dzień w szkole po to, żebym mogła iść na protest. Tata jeździł do Krakowa, jeździł do Katowic, ale nie mógł mnie ze sobą wziąć. Więc moją pierwszą taką okazją właśnie był ten strajk kobiet. Dzisiaj tak nawet nie wiedziałam do końca, że jest protest, bo za późno się dowiedziałam, więc przepraszam wszystkich, że tak dopiero w połowie tutaj się pojawiłam. Ale chciałam powiedzieć, że rzeczywiście jest mi trochę wstyd za znajomych. No już w takich momentach siedzą w domu i nic z tym nie robią. Prawdopodobnie kiedy będą takie najważniejsze dla nas rzeczy takie zostaną odebrane, wtedy się obudzimy. I no jest mi przykro, bo można nam mówić, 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 a my się obudzimy, to już będzie za późno najprawdopodobniej. Także chciałam też powiedzieć i w sumie podziękować TVN-owi, bo tak w imieniu polskich wyznawców religii muzułmańskiej, dlatego że jestem drugą osobą w Oświęcimiu, która islam wyznaje. Pierwszą jest pan Jerzy, którego bardzo szanuję, pan Grzegorz Jerzy. I jest takim moim starszym przyjacielem, wspiera mnie we wszystkim, także też jeździ na różne protesty właśnie. Chciałam mu też za to podziękować, bo dzisiaj go tutaj nie widzę, ale zawsze opowiada mi o wszystkich rozprawach, które wygrywa przeciwko rasizmowi. Jeździ do różnych miast po to, żeby walczyć z antysemityzmem, z rasizmem, z ksenofobią. Bardzo mu chciałam podziękować, dlatego że pamiętam ten czas, kiedy bardzo nas, moją społeczność szczuto w TVP i w mediach, w TVN-ie tego nie zaznałam, więc chciałam TVN-owi szczególnie podziękować, bo żyje nam się lepiej, kiedy nie szczują nas tyle w tej telewizji. A muszę powiedzieć, że w szkole, kiedy nie kryłam się z moim wyznaniem, spotykały mnie ze strony właśnie nauczycieli, którzy oglądali bardzo dużo TVP Info. No niemiłe komentarze, nawet bardziej niż niemiłe. No i było mi przykro, bo wiadomo, co właśnie telewizja robi z ludźmi. To właśnie to pokazało. Dziękuję bardzo.